Cześć! Jakiś czas temu wystartowała na naszym rynku nowa marka smartfonów o nazwie Infinix. Polski oddział zaprosił mnie na ich premierę smartfonów, obejrzałem prezentację produktów, najadłem się dobrego jedzonka, no i poznałem spore grono pozostałych recenzentów. Wieczór był bardzo udany, a kilka dni później odebrałem ten oto model Infinix Note 12 Pro, a to jest jego recenzja. Intro! Zanim zajmiemy się tym modelem, wspomnę Wam tylko o samej marce, która pochodzi z Chin, a jest całkiem popularna właśnie w Azji, ale też w Ameryce Południowej i w Afryce. Producent sprytnie nastawił się na rynki rozwijające się, oferując głównie bardzo przystępne cenowo modele. Takie też pojawiły się w Polsce i przechodzimy do Note 12 Pro. Telefon jest duży i całkiem ciężkawy. Ekran ma 6,7 cala z proporcją wynoszącą 20:9, więc jest dosyć szeroki, co spodoba się osobom z większymi dłońmi. Obudowa wykonana jest w całości z plastiku, co widać i czuć w dotyku. Ale telefon chowamy do dołączonego do zestawu etui i wtedy nie robi nam to żadnej różnicy. Ogólnie od razu widać, że producent przyjął inną strategię od np. Xiaomi czy Oppo. Jakość materiałów obudowy jest niższa niż u konkurencji, ale za to mamy atrakcyjniejszą cenę i większy nacisk na wnętrze telefonu. W kwestii ochrony ekranu mamy Gorilla Glass 3 i dodatkowo fabrycznie naklejoną folię ochronną i za to duży plus. Infinix Note 12 Pro nie posiada certyfikacji na odporność na wodę i pył, ale wnętrze telefonu zabezpieczone jest uszczelkami chroniącymi przed zachlapaniem. Jeszcze wracając do obudowy, to już pewnie zauważyliście, że zgodnie z obecnymi trendami ramki są płaskie, co dla niektórych zwiększa pewność chwytu, natomiast ja osobiście bardziej gustuję w zaokrągleniach. Na obudowie znajdziemy tackę na dwie karty SIM z osobnym miejscem na kartę microSD. Na dolnej krawędzi sporo się dzieje, bo obok głośnika, gniazda USB typu C i mikrofonu znalazło się miejsce na gniazdo mini jack, które jak wiemy powoli jest na wymarciu. Na prawej krawędzi standardowo przycisk głośności i przycisk odblokowania, który jednocześnie jest czytnikiem linii papilarnych, który działa bardzo fajnie, bo szybko i sprawnie. Gdy założymy dodane do zestawu etui, to przycisk staje się mocno obudowany wysokimi ściankami, co na początku wywołało moje obawy, że niewygodnie będzie mi się z niego korzystało, ale w praktyce było bardzo ok. Co do udźwiękowienia, to mamy głośniki stereo, co jest plusem, natomiast jak wiecie, ich jakość jest raczej podstawowa, ale w tej cenie nie spodziewałem się fajerwerków. Dźwięk jest lekko przytłumiony i nie czuć tu wielkiej mocy, ale przynajmniej da się usłyszeć lekkie podbicie basowe. Co ciekawe, ten model oferuje funkcję radia FM, co też jest już rzadko spotykane na rynku. Zajmiemy się teraz 6,7-calowym AMOLEDowym ekranem. Odwzorowanie kolorów i kąty widzenia są jak to w AMOLEDzie bardzo dobre. W automacie jasność dobija do około 1000 nitów, więc ekran jest bardzo jasny, a przez to czytelny w słoneczne dni.
Rozdzielczość ma w pełni wystarczające Full HD+, ale odświeżanie obrazu jest tylko 60 Hz. Kolejną rzeczą, która może niektórym się nie spodobać, to brak dodatkowych ustawień kolorystycznych ekranu. Na szczęście pod ręką mamy filtr światła niebieskiego i czarny motyw. Jest też opcja Always on Display, ale podobnie jak w Xiaomi, zegar z powiadomieniami jest widoczny tylko przez kilka sekund i musimy wybudzić go dotknięciem lub przez podniesienie telefonu. Procesor w tym modelu to nowa jednostka od Mediateka, czyli Helio G99. Ku mojemu zaskoczeniu ten telefon po prostu na nim fruwa. Aplikacje uruchamiają się bardzo szybko, nie spotkałem się z żadnymi lagami, nie ma tu też mowy o wysokich temperaturach i spadkach wydajności, ale jest taki mały, miniaturowy haczyk. Helio G99 nie obsługuje 5G i w sumie mi to absolutnie nie przeszkadza, natomiast współpracuje maksymalnie z pamięcią operacyjną LPDDR4. Będąc już w temacie pamięci, to producent pozytywnie zaskakuje, bo Infinix Note 12 Pro ma aż 8 GB pamięci z opcją dopalenia dodatkowych 5 GB pamięci wirtualnej, która jak wiemy zaciągana jest wtedy z pamięci wewnętrznej. Tej z kolei też jest zaskakująco dużo, bo aż 256 GB, ale w nieco starszym formacie UFS 2.2. Bateria ma 5000 mAh, co wystarcza nam na około półtora dnia zabawy telefonem. Ładowanie jest 33W, w pudełku oczywiście jest ładowarka, a czas ładowania od 0 do 100% wynosi godzinę i 15 minut. Nie mamy ładowania zwrotnego i indukcyjnego. W kwestii komunikacji mamy dwuzakresowe Wi-Fi, Bluetooth w wersji 5.2 i NFC do płatności zbliżeniowych. Pamiętajcie, że jest to model bez 5G i w sumie chyba nikomu to nie będzie przeszkadzało, patrząc na tempo rozwoju tej sieci w Polsce. Oprogramowanie w Infinix Note 12 Pro stoi na Androidzie 12, a nakładka systemowa to XOS albo XOS V10. Nakładka jest bardzo rozbudowana, więc fani maksymalnej prostoty mogą być lekko zagubieni, ale jeśli uwielbiacie ułatwiać sobie życie masą dodatkowych ustawień i opcji, to będziecie w niebo wzięci. Na pierwszy rzut oka nakładka wygląda nowocześnie i gamingowo. Niektóre rozwiązania czerpie od konkurencji, na przykład od Xiaomi, które z kolei inspirowało się Applem, czyli swipe w dół z prawej daje nam dostęp do ustawień, a z lewej do powiadomień. Z takich ciekawszych rzeczy to mamy aplikację zamrażarka, do której możemy wrzucić aplikacje, które mają nie działać w tle, co zaoszczędzi nam odrobinę energii. Aplikacja gamingowa zwiększa wydajność urządzenia podczas pykania. Standardowo możemy wyciszyć powiadomienia lub włączyć opcję powiadomień zaporowych, czyli na górze ekranu przeleci nam treść wiadomości. Mamy też ochronę przed podglądaniem, czyli możemy zaciemnić część ekranu, przez co osobie siedzącej obok będzie naprawdę ciężko, żeby zobaczyć, co my tam kombinujemy na tym telefonie. Dalej z takich ciekawych rzeczy jest ochrona przed kradzieżą, co może być super przydatne, jeśli ładujecie telefon w miejscu publicznym. Jeśli nie wpiszecie PIN-u, to po odłączeniu od ładowarki telefonu włączy się alarm dźwiękowy. Super przydatna opcja, na przykład na lotnisku.
Jeśli kojarzycie z Samsungów tryb dziecko, to tutaj mamy podobną funkcję. Możemy skonfigurować ją tak, że wasza pociecha będzie mieć dostęp tylko do wybranych aplikacji, na przykład do aparatu i swoich gier. To, co jest do poprawy, to w zasadzie to jest taka bolączka każdej nowej marki z Chin, która wkracza na nowy rynek, a chodzi mi o polską wersję językową, która nie zawsze jest logiczna. Na przykład aplikacja Aparat, gdzie mamy dwie funkcjonalności pod tą samą nazwą, a chodzi o film jako kręcenie filmików i film, który służy nam do tworzenia filmików na bazie szablonów z podłożoną muzyką itd. Takich przykładów jest więcej, tak jak powiadomienia zaporowe, o których mówiłem wcześniej. Co to znaczy powiadomienie zaporowe? Musi minąć jeszcze trochę czasu, aż polski oddział zgłosi poprawki do centrali i wyjdą odpowiednie aktualizacje. Przechodzimy teraz do aparatów. Na froncie w retro notchu znajduje się 16-megapikselowa matryca ze światłem 2.0. W słabych warunkach oświetleniowych wspiera go podwójna dioda LED lub podświetlenie ekranu. Zdjęcia, jakie otrzymujemy za jego pomocą, są więcej niż podstawowe. Kolory są ładnie nasycone, szczegółowość nie powala, ale jest wystarczająca. W skrócie jest to dobry aparat selfie, jak za taką cenę. Z tyłu mamy trzy oczka, ale to tak naprawdę główny aparat i dwie jednostki wspierające. Niestety, chcąc utrzymać niską cenę, producent nie dał obiektywu ultraszerokokątnego. Główny aparat to Samsungowy 108-megapikselowy ISOCELL ze światłem 1.7 i autofokusem. Powiem szczerze, że spodziewałem się krapu, a okazuje się, że robi fantastyczne zdjęcia. Serio, ciężko jest się tu do czegoś przyczepić. Odwzorowanie kolorów, poziom ich nasycenia są bardzo zadowalające. Poziom ekspozycji większość czasu jest na dobrym poziomie, kontrasty są przyjemnie podbite, a szczegółowość zdjęć również bez zarzutu. Nie tylko iść na dwór i korzystać z pięknych widoków, jakie zapewnia nam złota polska jesień. Oczywiście jest haczyk, bo nie mamy optycznej stabilizacji, więc gdy jest naprawdę ciemno, to na zdjęciu pojawi się ziarno plus zdjęcia mogą być poruszone. Rozwiązaniem jest korzystanie z miejskiego oświetlenia i wtedy będziecie zadowoleni. Filmy nakręcimy maksymalnie w rozdzielczości 2K z 30 fps, dalej Full HD z 60 klatkami, a pozostałe rozdziałki tak jak widzicie. Jakość wideo jest przyjemna dla oka, gdy kręcimy w bezruchu. Widać wtedy piękną paletę barw i przyzwoitą ostrość. Niestety, gdy będziemy w ruchu, to pojawi się mocniejsza trzęsawka. Ok, pora na podsumowanie i lecimy z zaletami Infinix Note 12 Pro, a są to bogata zawartość pudełka, ekran AMOLED, wydajny procesor Helio G99, masa przydatnych funkcji systemowych, dobry aparat selfie i ponadprzeciętna tylna jednostka, bardzo duża pamięć RAM i ROM, duża bateria, gniazdo minijack i miejsce na kartę microSD, dobra relacja ceny do jakości. A teraz czas na wady, a są to Plastikowa obudowa, ekran tylko z 60 Hz odświeżaniem, brak obiektywu ultraszerokokątnego, mało zrozumiałe tłumaczenie nazw niektórych funkcji, brak wydajnej stabilizacji wideo, brak nagrywania w jakości 4K. Słuchajcie, na koniec jeszcze powiem, że fajnie, że pojawiła się na naszym rynku nowa marka. Życzę im powodzenia, a wy, jeżeli chcecie przetestować coś nowego albo kupić naprawdę fajny telefon, to serio, spróbujcie z marką Infinix. To by było tyle na dziś. Zapraszam Was jeszcze do lajkowania, subskrybowania, wbijajcie jeszcze na Insta i widzimy się już wkrótce. Cześć!